Cześć, tu Magda. Witam Was w konkursie Zabawka Roku i Nagroda Rodziców. Do konkursu zostało zgłoszonych łącznie sto czterdzieści trzy produkty. Wszystkie będziecie mogli ocenić od jednego do pięciu. Każdy z Was dostał indywidualny link do głosowania. Możecie głosować cały czas, aż do dziewiętnastego listopada do godziny dziesiątej. Potem zasiadamy, e, do obrad i odbędą się one o godzinie jedenastej, druga grupa o godzinie siedemnastej. Link z informacją o tym, e, jak połączyć się z nami podczas obrad, dostaniecie w osobnym mailu. A teraz cóż, życzę miłego głosowania i pozdrawiam, cześć! Krótka instrukcja, jak głosować. Głosujemy na produkty w konkursie Zabawka Roku i Nagroda Rodziców. Zacznijmy od Zabawki Roku. Produkty są ułożone w kategoriach. Każdy ma, e, zdjęcie i na dole możliwość oceny od jednego do pięciu. Każdy produkt można kliknąć i wówczas wchodzimy na jego podstronę, gdzie znajduje się film, zdjęcia i opis. Na tej stronie też można oddać głos, a potem kliknąć, e, w lewym górnym rogu wróć. I znowu jesteśmy na stronie głosowania. No i tak oddajemy głosy na wszystkie produkty, e, w konkursie Zabawka Roku. Potem możemy przejść na Nagrodę Rodziców. Tutaj analogicznie oddajemy głosy od jednego do pięciu, oglądając, obserwując i czytając, em, informacje, które będą Wam potrzebne do ocenienia produktu.